Cześć! Stokrotka Artem się odzywa! I dzisiaj gramy, jak już widzicie, w Don't Press the Button cztery, ale cheatując, bo dzisiaj mamy jedną rzecz. Latający dywan. Tak, kupiłem latający dywan, jakby ktoś pytał, i wydałem cały majątek mojej mamy, zabrałem kartę kredytową. Dlatego, no, spodziewajcie się, że będzie dobrze. Przelatuję. W tej grze jest coś takiego jak V I P? Poczekaj, poczekaj. Tutaj jest V I P w tej grze, bo ja nigdy nie wiedziałem. Nie, nie ma. Nie widzę. Chyba nie ma jednak. Ale tutaj możemy zakręcić, jak pamię... Jak ja pamiętam, to mi wypadło... Co ja zrobiłem? To mi wypadło... Ła- To mi wypadła ta rzecz! No i dobrze było. Cieszyłem się i po prostu wszystko było dobrze. Coś, co, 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 co się dzieje? Co się dzieje? Lobby, pośpiesz się. O. Mm. Usunięto. Czy to, czy to się liczy jako usunięta? Serio? Nie, no ja nie chcę na miecze walczyć. Nie, do widzenia. Nie, do widzenia. <laughs> Nie chce mi się. Nie, no, cheatujemy tą grę naokoło. Bardzo, bardzo dobrze to jest. A jeśli przelecę przez ten pierścień, to nic się nie stanie jakby. Nic. E, mo może mnie zabić? Nie. Mogę na tym stać? O, mogę. To oni tam się biją, a ja sobie tu chillerę robię, bo nie chce mi się bić. E, jakie bicie? Nie wiem, nie, nie wiem, co ja mam dzisiaj, nie wiem. Ajajaj. No, przeżyłem! Przeżyłem. Przygotuj się! Nie no, nie. Ja nie widziałem! No nie, co to jest? Dzisiaj trzeba liczyć śmierci, to jest pierwsza. Cheatując, ale nie wiem. Nie no, śmierci nadal są, jak cheatuję. W ogóle trafiliśmy z jakimś gościem, który ma V I P a, więc wychodzimy stąd. Bo, bo nie chcę ja się! Widzimy się na nowym serwerze. Dobrze, i co, co tutaj e, się ta... Jak? No, przecież to się nie zaczęło chyba jeszcze. Nie, no serio, nie. Ile my mamy ludzi na tym serwerze? <laughs> Cztery ludzi, nie, idealnie, idealnie.
Dobrze, próbuję bez cheatów na razie. Jeśli spadnę, to, to używam tego koca latającego Rainbow dwa tysiące dwadzieścia sześć, bo nie przeżyję. Ale ktoś już spadł, dlatego widać, że nie, nie mają za dużo I Q, więc można sobie tutaj pogadać. O Jezu, nie, nie, no nie, no. Cheaty, mam cheaty! Mhm, nie no, rip. Jak ona spadła, nie? A! Jak, jak ona w niebie przeżyła, nie? Idziemy tu. A! Nie no! <laughs> Druga śmierć! Nie no, jestem najgorszy, nie? Okej, tutaj zbieramy. Tutaj jeszcze mamy jedną monetkę. Dobrze, bez cheatów zebrałam prawie wszystkie monetki. Mm. Czy masz szczęście lub pech? Yy, zobaczmy. To się nie liczyło. Uważaj na śnieżki. I co ja mam na te śnieżki? Idę, idę pod mapę. Da się pod mapę wyjść, więc idę tu. <laughs> Nie no, najlepsze cheaty na świecie, nie? O Jezu, co się stało? O, Chryste, co się stało tu? A, bo tutaj śnieżki. <laughs> Oni są pod mapą? Te śnieżki są pod mapą, nie? Nie no. To, co odkryłem, to mnie z... Serio? Myślicie, że to jest takie trudne? Dobrze, przeszedłem, bez cheatów. Jestem najlepszym graczem. Co ty tutaj, co ty tutaj robisz? Co ty tutaj robisz? No, mam takie pytanie. Nagroda jakieś tutaj, jakieś bezużytecie, jakieś głup... Jezu, jetpack, jetpack, mamy to, jakieś kolce. Ile? Mm. Umieść do pięciu naraz. Mm, zadaje dwadzieścia obrażeń każdemu, na kogo trafi. Przecież to jest, przecież to jest bezużyteczne. W ogóle, gdzie jest najlepsza rzecz? Bo najlepsza rzecz to był jakiś kalkulator, czy coś. O, jak, czyli ja mam najlepszą rzecz za dwanaście tysięcy coinów. Mm. Jestem najlepszy, jestem najlepszym, lecę sobie na Florydę! O, w ogóle chcę wam zaprezentować moją nową piosenkę.
Nie masz psychy odpalić wszystkich eventów na Florydę. Jak nie masz bez głosika, nie gram. No, podobało wam się. Powiedzcie, czy wam się podobało. A przypnę wam serduszko w komentarzach. Ale, ale zaśpiewałam głupnie. Dobrze, czekamy, aż... Tu... Nie, ja nie ryzykuję. Ja sobie tutaj sobie leżę. Wszystko będzie <laughs> dobrze. Nie no, znowu niebieski. Jezu, oni tutaj gry wybierają jakąś stronę, a ja sobie chillerę robię na jednym klocku, nie? No i jeszcze pod koniec! Nie, no nie! Kosmos! I lecimy. Du, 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 du. Lecimy na tą mapę. Okej. Ta, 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 ta. Latamy sobie po kosmosie. Jestem dobrze w autobusie i ja kręcę się sobie. Idę pod mapę. Jednak nie. Dobrze. Doszli do, do dołu. Chyba na dół, a nie do dołu. Do dołu! Dodejdź do dołu! Co? Dotrzyj do dołu! Co, co ty gadasz? Dotrzyj do dołu! Nie no, jeszcze... Zabiłem się, nie, jeszcze raz. Że jednak tak. Nie, nie, to, to jest zbyt ryzykowne. Lecimy w dal, lecimy w dal, lecimy w dal. Okej. A ten supermoc przeżył! Dobrze, jakby co to jeszcze... Jeszcze dwie te, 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 no dwie, no jeszcze dwie takie, no dwa, dwie, dwie, no takie, no. Co się właśnie stało? Ja po prostu y, chciałem zawrócić, kiedy ja szedłem w tą stronę i nie mogłem. Gram. Masz coś do poprawy, wiesz? Dobrze. Co to tutaj mamy? Możemy nacisnąć coś, możemy jakoś stąd wyjść, możemy tutaj za skrzynką się schować, możemy napisać coś na czacie. Nie wiem.
Nie pytajcie, co to znaczy. Do, dowiecie się, jak wbijecie czterysta subskrypcji, nie? Dobrze, ale moje odcinki nie są robione po prostu y, tak, ale ja chcę, żeby było dużo. <laughs> Dobrze. Ostatnie, przygotuj się, walcz. Nie chce mi się walczyć. Ja idę lepiej na Florydę. Pod mapę. Pod mapę. No eee! Nie chcą, żebym pod mapę wszedł. Co za... Co za pech. A jak wy się tutaj czujecie, dziewczyny? Czy się dobrze czujecie? Że jesteście zamykani w klatce na dwadzieścia cztery godziny na dobę? I? Czujecie się z tym dobrze? Nie walczycie teraz za to, nie? O, jak ja wam mogę powiedzieć, jesteście bardzo wavy. No, tutaj mamy jogurta przez bardzo dziwne tłumaczenie. Dobrze, a ja się schowam. Tutaj jest moja chowanka, ja się tego dotknę znowu. No i teraz mnie... Teraz mnie nie zabije. A mnie ktoś wyeliminuje może? Nie wiem. Tutaj mamy monetkę. O, koniec. Dobrze, jeszcze ostało. O, idź do wody, idę. Umrą. Umarli. A ja idę sobie, nie. Pod wodę. Dobrze. I to koniec w dzisiejszym odcinku. I nie spadaj. Dobrze. Papa! To jest najlepszy odcinek świata! To najlepszy! I nie zapomnijcie zostawić lajka i suba.